Od pewnego czasu mieszkańcy Pruszcza Gdańskiego mogą zauważyć remont Starostwa Powiatowego. Ostatnie prace przy starostwie miały miejsce w 2008 roku przy przenoszeniu Wydziału Geodezji. W planach remontu jest m.in. pomalowanie na nowo elewacji.
To nie tylko estetyka zewnętrzna, ale również pewne usterki, które się pojawiły w trakcie. No, budynek już jest dość stary, ma ponad 50 lat, więc już trzeba było z zewnątrz odnowić, nareperować pewne sprawy.
Jakie zmiany będą mogli dostrzec interesanci po remoncie?
W zasadzie będziemy tylko wymieniać okna, część okien, bo większość już jest wymienionych. I generalnie jakieś tam naprawy na dachu, naprawy opierzeń, naprawy blacharskie i malowanie.
Ponieważ budynek jest zabytkiem, wszelkie prace były konsultowane z konserwatorem. Jest to pierwsza tak wielka renowacja tego budynku. Koszt remontu to około 350 tysięcy złotych. Pracę wykonuje firma z Pruszcza Gdańskiego i planowo ma je zakończyć w listopadzie tego roku. Polecamy również zobaczyć Gala konkursu Piękna Wieś 2012 oraz Północne Szorty Neptun u kosmetyczki. Oglądaj nas na Facebooku i na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.